Faktury za energię elektryczną są absurdalne. Czy ktoś wyobraża sobie, aby piekarnia doliczała do rachunku za chleb opłatę jakościową? Albo inny przykład, bardziej zbliżony strukturą. Czy ktoś akceptowałby sytuację, w której operator komórkowy oprócz opłaty za ilość rozmów dolicza osobno opłatę za przesył danych? Do tego jeszcze abonament, opłata jakościowa, opłata O Z E i wiele innych. W telekomunikacji funkcjonowała właściwie tylko opłata abonamentowa za utrzymanie łącza oraz opłata za liczbę przeprowadzonych rozmów. Jeśli korzystamy z dodatkowych usług, jak S M S-y czy internet, są one wyraźnie wyodrębnione jako konkretne pozycje na fakturze. Jedna usługa równa się jedna pozycja plus abonament. Z czasem rachunki za telefon zostały jeszcze uproszczone. Tymczasem rachunki za energię elektryczną są coraz bardziej rozbudowane i skomplikowane. Nie zakładałbym jednak, że tak musi pozostać. Po pierwsze, wszystkie te opłaty nie istniały od zawsze, były wprowadzane stopniowo. Zamiast upraszczać rozliczenia wraz z rozwojem rynku, czyniono je coraz bardziej złożonymi. Po drugie, to chyba jedyna tak powszechna usługa, dla której rachunki wyglądają w ten sposób. W innych branżach dostawcy zwykle dbają o przejrzystość, bo leży to w ich interesie. W przypadku rachunków za prąd problem leży na dwóch płaszczyznach. Po pierwsze, ciągle pojawiają się nowe opłaty wprowadzane w związku ze zmianami przepisów. Po drugie, operatorzy nie przykładają się do tego, by rachunki były zrozumiałe. Czasem dołączana jest pierwsza strona tytułowa, reklamująca dodatkowe usługi operatora. Dobrze byłoby, gdyby graficy zajęli się także pozostałymi stronami i odświeżyli ich układ. Dziś pozycji na fakturze jest zbyt wiele, by można było mówić o jej przejrzystości. Nie wspominając już o sytuacji po podłączeniu instalacji fotowoltaicznej. W tym materiale opiszę wszystkie pozycje na rachunku oraz przedstawię, kiedy i w jakim celu zostały wprowadzone. Nie wszystkie daty udało mi się ustalić precyzyjnie. Nie jest to łatwe, ponieważ zmiany zachodziły na przestrzeni kilkunastu lat. Zanim jednak przejdę do analizy konkretnych opłat, zadam jeszcze jedno pytanie. Czy klienta końcowego powinno to w ogóle obchodzić? Moim zdaniem na rachunku powinny znaleźć się maksymalnie trzy pozycje. Opłata abonamentowa, opłata za energię i opłata za dystrybucję. Zachęcam do pozostawienia komentarza w tej sprawie oraz subskrypcji, a teraz przechodzę do opisu. Rachunek za energię elektryczną w Polsce składa się z dwóch głównych części: opłat za sprzedaż energii oraz opłat za jej dystrybucję. Poniżej przedstawiam opis poszczególnych pozycji, które pojawiają się na fakturze. Łącznie jest ich ponad dziesięć.
Energia czynna – koszt za faktycznie zużytą energię, wyrażony w kilowatogodzinach według ustalonej taryfy. W tej formie rozliczenie energii czynnej pojawiło się już wraz z transformacją systemu elektroenergetycznego w Polsce, która rozpoczęła się na początku lat dziewięćdziesiątych. Wówczas zaczęto przechodzić z ustalania cen centralnie przez państwo na system rynkowy. Opłata handlowa, stała opłata za obsługę sprzedaży, obejmuje koszty wystawiania faktur, administrację oraz obsługę klienta. Wprowadzana stopniowo od początku liberalizacji rynku energetycznego w latach dziewięćdziesiątych z ewolucją w formie obecnej od początku dwudziestego pierwszego wieku. Opłata sieciowa stała. Stała miesięczna opłata za dostęp do infrastruktury sieciowej, obejmująca koszty utrzymania urządzeń, przyłączy i liczników. Wprowadzona wraz z rozwojem krajowych sieci elektroenergetycznych, jej forma uległa standaryzacji w okresie transformacji rynku energii. Od tego czasu jest stale aktualizowana, aby odzwierciedlać koszty utrzymania i modernizacji infrastruktury. Opłata sieciowa zmienna, opłata zależna od ilości zużytej energii, która pokrywa koszty przesyłu energii przez sieci dystrybucyjne oraz straty energii. Tak samo jak opłata stała, data jest przybliżona do okresu transformacji rynku energetycznego i procesu polegającego na rozdzieleniu działalności związanej z produkcją i sprzedażą energii od operacji związanych z przesyłem i dystrybucją. Opłata jakościowa – składnik opłat dystrybucyjnych, którego celem jest pokrycie kosztów utrzymania określonych standardów jakości dostarczanej energii oraz stabilności sieci. W miarę jak wymagania dotyczące jakości usług energetycznych rosły, operatorzy sieci wprowadzali ten element rozliczeń. Data nie jest jednoznacznie określona, lecz jego rozwój nastąpił stopniowo w latach dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego pierwszego wieku w miarę postępu technologicznego i wzrostu oczekiwań konsumentów. Opłata O Z E. Opłata ta ma na celu wsparcie rozwoju odnawialnych źródeł energii, kompensując wyższe koszty produkcji energii ze źródeł takich jak wiatr, słońce czy biogaz. Część tych kosztów przenoszona jest na odbiorców, aby umożliwić producentom O Z E konkurowanie na rynku energii. Mechanizmy wsparcia dla O Z E zaczęto wdrażać od około dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dziewiątego roku, w miarę implementacji unijnych dyrektyw oraz krajowych strategii transformacji energetycznej. Wraz z rosnącym naciskiem na ochronę środowiska, opłata ta stała się stałym elementem rachunków za prąd.
Opłata kogeneracyjna ma na celu wsparcie technologii kogeneracyjnych, czyli jednoczesnej produkcji energii elektrycznej i ciepła. Wysoka efektywność tej metody przekłada się na oszczędności energetyczne, jednak jej wdrożenie wymaga inwestycji. Opłata ta pomaga zrekompensować koszty takiej produkcji oraz zachęcić do jej rozwoju. Wprowadzana stopniowo od początku dwudziestego pierwszego wieku, gdy zaczęto szerzej stosować technologie kogeneracyjne w elektrociepłowniach. Opłata mocowa, ta pozycja rozliczeniowa nie odnosi się do zużytej energii, lecz do gwarantowanej dostępności mocy, rezerwowej zdolności systemu do szybkiego dostarczenia energii w razie nagłego wzrostu zapotrzebowania. Odbiorcy płacą za rezerwację mocy, co umożliwia utrzymanie stabilności systemu. Wprowadzona oficjalnie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, opłata mocowa pojawiła się jako efekt reform rynkowych oraz potrzeby finansowania systemów rezerwowych, które zwiększają bezpieczeństwo energetyczne w sytuacjach kryzysowych. Opłata przejściowa jest to tymczasowa opłata mająca na celu pokrycie kosztów wynikających z wcześniejszych długoterminowych kontraktów na zakup energii, które zostały rozwiązane w wyniku przystosowania polskiego rynku do standardów unijnych. Wprowadzona pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku, jej celem było zabezpieczenie finansowe elektrowni i kompensacja różnic wynikających z przedterminowego rozwiązania kontraktów. Opłata ta ma charakter przejściowy i jest stopniowo wygaszana, zgodnie z harmonogramem określonym przez regulację z przewidywanym zakończeniem zobowiązań około dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Opłata abonamentowa, stała miesięczna opłata pobierana przez operatora systemu dystrybucyjnego za czynności administracyjne, takie jak odczyt licznika, kontrola instalacji czy wystawianie rachunków. Ustabilizowała się w formie obecnej na początku dwudziestego pierwszego wieku. Jej wprowadzenie wiąże się z rozwojem nowoczesnych systemów rozliczeń. Opłata za moc umowną, koszt rezerwacji mocy umownej, opłata za gwarantowaną dostępność określonej mocy niezależnie od faktycznego zużycia. Jej koszt jest zwykle wliczony w stałe opłaty sieciowe i dystrybucyjne, dlatego na rachunku nie występuje jako odrębna pozycja. Element ten zaczął być uwzględniany w rozliczeniach od momentu, gdy rynki energetyczne zaczęły kształtować mechanizmy rezerw mocy, co miało miejsce na przestrzeni pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Podatek V A T, standardowy podatek od wartości dodanej, naliczany od sumy wszystkich powyższych opłat, wynosi dwadzieścia trzy procent. V A T został wprowadzony w Polsce piątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w ramach reformy systemu podatkowego po transformacji ustrojowej. Jest on standardowym podatkiem stosowanym do większości towarów i usług, w tym energii elektrycznej.
Warto zaznaczyć, że nie wszystkie pozycje mają precyzyjnie określone daty wprowadzenia. Niektóre z nich rozwijały się stopniowo w wyniku reform rynkowych, technologicznych oraz regulacji unijnych. Główne zmiany w strukturze rachunku za prąd w Polsce zaczęły się kształtować wraz z liberalizacją rynku energetycznego w latach dziewięćdziesiątych, a kolejne modyfikacje były wynikiem modernizacji infrastruktury, wdrażania polityki ekologicznej oraz poprawy jakości usług dystrybucyjnych. Są jednak powody, aby uważać, że rozbudowa rachunków poszła za daleko. Co prawda pojawiały się już informacje, że planowane jest ich upraszczanie, jednak nie widać, aby coś konkretnego się w tej sprawie działo. To wszystko na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia.